Będzie na grzybowo.
Adam.
Nie, nie, tak, przez Biblię. Przez Biblię. Nie, zamknij to i...
Cześć, fasolka.
Słuchajcie, chłopaki, dużo nazbieraliśmy śmieci?
Tak, tak, bardzo.
Tak, ile? 5 worków?
4.
A jakbyśmy wzięli na przykład 100 worków, weszli w głębiej w las, nazbieralibyśmy 100 worków?
Może.
Na pewno, czy nie?
Może.
Może. Na pewno byśmy nazbierali. Widzicie, że w lesie jest strasznie dużo śmieci. To dobrze, jak ktoś śmieci w lesie?
Nie. Ja nie chodzę do lasu.
No to nie chodzi do lasu.
Bartek.
Ja chodzę do lasu i nie.
Bartek, chodź tu.
Co trzeba robić, jak ktoś na przykład idzie, tak jak Maksiu na grzyby, bierze sobie wodę, wypije i co robi z butelką?
Bierze i...
No tak, Maksiu idzie, po co mają ptasi do domu, jak sobie nikt nie widzi, bach pod drzewko, nie? Nikomu nie przeszkadza. Dobrze czy źle?
Źle bardzo.
To co powinien Maksiu zrobić?
Wziąć do domu.
Zabrać butelkę do domu.
Włożyć do kieszeni i do domu.
Tak, do worka.
Albo można A trener wychodzi?
No tak, bo chodź na grzyby. Chodzę. O to chodzi, żeby nie śmiecić w lesie, bo widzimy, ile jest tych śmieci, tak? W lesie żyją zwierzątka różne, to też zagraża ich środowisku. To tak samo, jakbyśmy do nas do domu, na przykład do Kaspra, przychodzimy do niego do domu na imprezę, ktoś ma jakieś gumy, ktoś ma jakieś chipsy, no jakieś picie, no i rzucamy Kasprowi na korytarz, do kuchni.
Do kosza i wypadł z mojego domu.
A właśnie, co powinniśmy zrobić? W odpowiednie miejsce, do kosza.
Ja nie powiem tego bez...
Tak samo w lesie.
Tak samo to też dotyczy autobusu.
Właśnie, tak samo autobusu. Śmieci zawsze wyrzucamy gdzie?
Do kosza.
Do kosza.
Musicie jechać do
Kto dobrze czyta?
Ja na pewno nie.
No chodź, Kacper.
Pokaż.
Dziewczyny, lizać szybko.
Przeczytaj.
Możesz sobie wybrać, którego chcecie.
Jestem ranny.
Daj Poznan, co sobie?
Czekaj, bo masz jakiegoś robala.
No, chytrze, że jakąś... Do skraju Poznan, robimy session.
Czytaj, tak.
Będzie mama na Facebooka.
Szymon, czytaj.
Ja mogę, ja mogę.
Cisza!
Ja mogę.
Grzyb skalny, pomnik przyrody nieożywionej. Osobliwość przyrody. 3-metrowy głaz lodowcowy, którego forma geologiczna przypomina grzyb. Istnieje przekonanie, że każda pan natura poliże skałę jeszcze
Znasz legendę o grzybie? Skąd on się tu wziął?
To Liza tutaj ci pokażę.
tego samego roku załamał się.
Nie znasz? Na przykład jak byłem w zerówce, opowiadałem, to wszystkie dzieci się poliże.
Patrząc na kształt kamienia, można się domyślać, że
Poliże.
A, to dlatego właśnie.
swój kształt zawdzięcza
Ale dobrze napisane, żeby je zabrać. Ja nigdy tego nie poliżę. Ja tego nigdy nie poliżę.
Znacie tą legendę o tym?
kamieniemu
Skąd się tu wziął? Chłopaki,
Aha, już wiem dlaczego.
Karolina, liż i wybieraj, którego chcesz.
wiecie, skąd wziął się tutaj ten kamień, ten grzyb?
Od diabła!
Od diabła, ale czemu?
Rozmawiamy.
Bo chciałem pokazać.
Bo
Lizanie.
Od diabła, Wojtek, coś mu świta. Była taka legenda.
Dobra, można nie chodzić do Byłam jednego grzyba.
Że diabeł chciał zniszczyć
Że przez to
Proszę cię.
Raz tutaj tą drogą szedł muzykant wesela. Wiecie, kto to jest?
A tak, no wiem, to
No.
Ten, który gra i spotkał tutaj niedaleko na drodze diabła.
znam.
Szymon, czemu tam siedzisz chłopakami?
Diabeł mu powiedział: muzykancie, graj mi, ja ci będę płacił, tak?
Nie pchnij tam, nie słuchasz.
No i muzykant grał temu diabłowi cały czas.
Chodź.
Nazbierał dużo pieniędzy, diabeł mu strasznie dużo pieniędzy za to granie zapłacił. I później muzykant sobie myśli, że tak, pieniądze od diabła to jakieś niedobre są, nie? Pomyślał, że wybuduje klasztor w Szczyrzycu. Jest?
Mhm.
Niedaleko? Klasztor?
No to diabeł chciał zburzyć.
Jest, tak. I wybudował tam klasztor ten muzykant, który jest do dzisiejszego dnia, tak? Diabeł się o tym dowiedział. No i postanowił, żeby zniszczyć ten klasztor, tak?
Się zezłościł.
No i wziął taki wielki kamień, niósł go na plecach. W tym miejscu tutaj położył sobie, bo chciał odpocząć. No jak go rzucił na ziemię, no to kawałek odleciał i mamy tutaj ten kawałek kamienia, tego grzyba. A drugi kamień szedł dalej w stronę Szczyrzyca klasztoru.
O ja wiem, to ja go widziałem.
I co było? Co było dalej, Mati?
Ja go widziałem! Ja Haniu go sam trzymał.
Diabelski. Kamień diabelski.
Bala, ja byłem tam na wycieczce.
Diabelski kamień. Ślady były jego palców.
Tak.
Kogut zapiał.
Ja byłem na nim.
Ale co się stało?
Upuścił tam.
Czemu go opuścił?
Kogut zabił się przestraszył.
Właśnie.
I
I co?
Kogut zawiał.
stracił całą siłę.
Przestraszył się diabeł, rzucił tym kamieniem, uciekł stamtąd. I do dzisiejszego dnia jest tam w Szczyrzycu taki wielki kamień. Kto go widział?
O, ja tam byłem. Ja
Ja byłem na samej górze.
Są tam ślady takie podrapane od pazurów diabła?
Ja byłem na samej górze. Ja byłem na samej górze.
Są czy nie?
Tak.
Tak.
Tak? A wiecie, dlaczego ten kamień jest tak w formie grzyba?
Bo pany go lizali.
Bo je panny zlizały.
Tak, właśnie, jest taka też legenda, która panna poliże ten kamień.
Bo panny zlizały.
On był pewnie prostokątny, taki kwadrat wielki leżał.
To się ożeni.
Dużo, dużo panien musiało go lizać, że się zrobił grzyb, tak? Wylizały?
A może tylko jedna.
No.
Tam pływała, bo nie wyszło. No to jej zasoliła.
Jedna, przez 100 lat chyba.
Może jadła tego grzyba.
Kolejny wyszło w jednym roku.
Język by zdarła, Karol. Co? Dużo panien musiało lizać ten kamień?
No.
Tak.
A wy lizaliście?
Tak.
Nie.
No to każdy
Ja lizałem dzisiaj.
Ja nie.
poliże kamień
Ja lizałem, był trochę słony.
Nie.
i uciekamy.
Ja nie liżę tego bardzo.
Był trochę słony.
Nie, ja nie liżę.
Ja już dzisiaj lizałem. Ja idę z tyłu
Tak?
Ja też widziałem.
i trochę poliżę.
Każdy poliże i uciekamy do autobusu.
Trzymaj. Ja nie lizałem. Ja widziałem tą mrówki. Ja nie lizałem.
Tak?
Czerwony.
Po co trener to kazał zrobić?
Nie lubię grzybów.
Co, Bartek, niedobre? Bartek mówi, że pyszne.
Był trochę słony.
Ja też mam takie.